Ale niewygodna ta kanapa, ciągle na niej tylko leżę i leżę. Wiecie co, ja chyba powinienem się przenieść do sypialni, bo wiecie co, na kanapie się raczej nie powinno spać. Powinno się spać w cieplutkim łóżeczku w sypialni. No ale no co, no ja oczywiście jestem lolem i muszę zawsze sobie utrudniać życie, więc idę sobie do sypialni. Ktoś do mnie dzwoni? To jak to jest możliwe, że ktoś do mnie dzwoni? Przecież jest 3:00 w nocy, jest mega późno. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj jest późno na naszym serwerze. Patrzcie, wszystko jest bardzo, ale to bardzo ciemne. No dobra, ale czekajcie, szybko odbiorę ten telefon. W sumie to dzwoni do mnie na telewizor. No dobra, w każdym razie odbieram to i zobaczymy, kto w ogóle do mnie dzwoni.
Cześć Lolo! Dzisiejszej nocy będzie wam bardzo ciężko usnąć. Musicie wykonywać moje zadania.
Ale, jak to, Pou? Ty do mnie zadzwoniłeś? Czemu ty w ogóle do mnie, Pou, zadzwoniłeś? Halo, to jest dosyć dziwne.
Ha, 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 ha. Nie sądziłeś, że mogę do ciebie zadzwonić, co?
No nie sądziłem, jest przecież 3:00 w nocy, czego ty ode mnie chcesz?
A to zobaczysz, tylko nie mów nikomu, że zadzwoniłem.
Dobra, rozłączyłem się, dobra, to było mega, mega dziwne, ale patrzcie, na serwerze jest papilonowy. Wiecie co, ja muszę do niego iść, widzę, że nawet tam bolowy jest gdzieś w domku, ale dobra, pójdę do papilonowego i muszę mu o tym powiedzieć, przecież co, to jest mega dziwne, że o 3:00 w nocy dzwoni do mnie jakiś pou, to jest nienormalne. Dobra, biegnę szybko do papilona, mam nadzieję, że on nie śpi, albo przynajmniej mam chwilę, o jest, dobra, może go dwie. Papilon, papilon, jesteś tu? Halo, halo?
Ej, Lolo, gotuję!
Cicho, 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 cicho.
Smażę kotleta.
Cicho, mamy stary wielki problem, ogromny problem.
Co się dzieje?
Dostałem telefon.
Jaki telefon?
Od Pou!
Jak od Pou?
No właśnie, od Pou o 3:00 w nocy!
Pou nie mówi, Lolo, Pou nie mówi.
Też tak myślałem, ale jego głos był tak bardzo dziwny, że ja wierzę, że to jest Pou.
Okej, a co ci powiedział?
I powiedział mi coś w stylu: dzisiaj nie usniemy i musimy wykonywać jego zadania. Coś tego typu mi powiedział.
Naprawdę?
No naprawdę, jak nie wierzysz, to ja zaraz mogę do niego oddzwonić mogę.
Dzisiaj, okej, no dobra, no ja ci pomogę, nie?
Dobra, a myślisz, że Bolowi warto mówić? Przecież jak on się dowie, że Pou gada, to on normalnie wyskoczy z kapci.
<laughs> Nie, nie wyskoczę, <laughs> Nie, no co ty mówisz, Lolo, chodź do niego.
No ale, no dobra, ale mam, dobra, to chodź, pójdziemy po niego i muszę mu to powiedzieć. O patrz, on jest w ogóle chyba w sypialni, on w ogóle śpi o tej godzinie, dobra, to chodź, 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 chodź.
Powiemy mu tak na spokojnie, wiesz, żeby nie wyskoczył z kapci.
Tak, dobra.
Bolo, nie wyskocz z kapci, Pou gada!
Bolo, nie wyskakuj z kapci!
Co wy mówicie, ej, co wy mnie budzicie w tej w nocy?
No serio! Stary, normalnie...
Która jest godzina?
Pou mówi.
Jak mówi Pou?
Dokładnie, Pou mówi, zadzwonił do mnie.
Nie, to jest niemożliwe, nie mówi, nie mówi, nie mówi.
Stary, zadzwonił do mnie o 3:00 w nocy w Minecrafcie!
<laughs> Ale to pewnie jakiś skamer jest, to nie jest na pewno prawdziwy Pou.
Nie wierzysz mi?
Nie ma szans, nie ma szans, że to jest
A ty mi wierzysz,
Znaczy, w
prawdziwy.
papilon?
sumie też nie wiem, czy ci wierzyć.
Dobra, zapraszam, zapraszam, zapraszam do mnie, zapraszam za mną, tak.
Tak? To udowodnij, że on w ogóle żyje. Po pierwsze.
Zadzwonimy do mnie, znaczy do niego zadzwonimy i zobaczycie, że Pou naprawdę mówi i zadzwonił do mnie o 3:00 w nocy i ja was nie okłamuję, bo to jest prawda, jest naprawdę ciemno.
No dobra, to pokaż, jak to jest prawda, no to ja chcę to zobaczyć po prostu.
Chodźcie.
Tutaj?
Usiądźcie, tak, usiądźcie sobie normalnie na kanapie, proszę was bardzo. Ja tutaj mam telefon tutaj przed telewizorem, nie wiem, czy widzicie.
No.
Dobra, podłączam go tylko, poczekajcie, podłączę go tylko tutaj, okej. Dobra, i czekajcie, dzwonię do Poła. Dobra, dzwonię do Poła. Ty, jest sygnał, czekaj, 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 jest sygnał.
Ha, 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 i co nie wierzyliście? Tak, to prawda! Musicie dzisiaj robić wszystko, co wam powiem. A pierwsza rzecz jest taka, że jestem bardzo głodny.
Nie, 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 to jest niemożliwe, ja w to nie wierzę.
Dobra, nie. To jest niemożliwe, że to jest Bóg.
Pał gada! Ale usłyszeliście, on powiedział, że jest bardzo głodny.
Ej. Bardzo głodny, nie.
On tylko mówił zawsze, no, no.
Dobra, a co on właśnie w ogóle je, ty?
No to dobra, poczekaj, czekaj, czekaj. A co ci mamy ugotować, Pou?
Ugotujcie dla mnie coś dobrego, nie dam wam żadnych podpowiedzi, sami musicie wiedzieć, co lubię, inaczej zginiecie.
Dobra, mam już tego dość, mam już tego dość, mam już tego dość.
Nie, nie, dobra, wiesz co, Lolo, ja chyba wracam do domu, ja ci nie pomagam.
Dobra, nie. Ja stąd spadam, nie, ja nie będę w tym uczestniczył.
Jesteśmy słabymi kucharzami.
Ale chłopaki, chłopaki, ja sobie bez was nie dam rady, przecież to był prawdziwy Pou zadzwonił do mnie.
Tylko...
Ja nie będę w tym uczestniczył i ja idę do łóżka spać.
Nie, nie, Bolo!
Co?
Bolo, chodź tu. Co robimy?
Tworzymy mu zupę pomidorową.
Zupę pomidorową?
Dobra. Niech to będzie pomidorówka.
Macie w ogóle pomidory?
Z makaronem.
Pomidor się robi, czy mam pomidor? Nie mam pomidorów, mam grzyba.
Dobra, a to są jakieś w ogóle pomidory?
Mam makaron. Czekaj.
Pomidorów
Ale w ogóle,
Pozbieranie.
chyba nie ma.
czemu wy w ogóle myślicie, że Pou może lubić zupę pomidorową?
Sam.
Przecież to jest nielogiczne.
No, ale może
Każdy lubi zupę pomidorową.
Nie no.
lubi makaron.
Pomidory!
Ej, pomidory są!
Gdzie? Ej, właśnie, patrz.
Tutaj są pomidory, zbieramy pomidory! Mam nadzieję, że będzie lubił pomidory.
Bierz to, bierz to.
Są, tomato.
No.
Dobra, tomato, tomato. Ile macie tomato? Ja mam 2 tomato.
8, starczy.
Starczy?
Tacy, no.
No to dobra, to chodźmy może... Ej, może Milki będzie miała też coś w domku.
Co, że pomidory?
Myślisz?
No nie wiem, czy pomidory, ale... Ej, ona...
Co z jej drzwiami?
Nie wiem, ona ma połowę drzwi.
<laughs> Ej, patrz, Vincent.
To dosyć dziwne. Ty, Vincent, a śpi, cicho, cicho, cicho.
Dobra.
Czy ona ma coś w szafkach?
Jak ona tu ma zrobiony dom?
No to nic nie ma, ale dobra, pomidory.
No.
Mamy do dyspozycji zlew, żeby zrobić tam zupę pomidorową.
No dobra, to wrzucamy.
Dobra, to chodźcie, wrzucamy, wrzucamy. Bolek, masz wodę jakąś?
Właśnie, czekaj. Nie.
Dawaj, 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 bo trzeba mu zrobić zupę.
Ale dobra, ja wiem, gdzie jest woda, wiem, gdzie Milki ma wodę, czekaj.
No dobra, dobra, to weź wodę i tutaj trzeba będzie podgrzać ją. Dobra, pomidory już są, teraz wystarczy wodę dodać. O, dobra.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj wodę.
Zupa!
O, czekaj.
Dodawaj, dodawaj.
O, dobra, jeszcze wodę dodamy.
I co? I myślicie, że to będzie działać?
A powinno zaraz ta zupa, nie?
Mam, dostałem zupę.
No i git, dobra, no to mamy zupę, no to dobra.
Ale to jest, no, jak się z pomidorów zrobiła zupa grzybowa?
Ej, właśnie.
Dobra, jest to dosyć zwariowane, ale mam nadzieję, że Paul lubi zupę grzybową. Dobra, chodźcie, zadzwonimy do niego i powiemy, że mamy już zrobioną zupę dla niego.
Chodźmy, chodźmy.
Ciekawe, czy będzie mu smakować, jak myślicie?
Zapytaj się go, czy lubi słodycze.
No dobra, dobra, dobra.
O, dobra, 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 zapytam go, dobra. To tutaj, dobra. Gotowy jestem, to dzwonię, czekajcie.
Dzwoń, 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 dzwoń.
Pewnie, dawaj.
Dobra, dzwonię, dzwonię, dzwonię. Cześć, Paul, mamy dla ciebie zupę grzybową, w sensie miała być pomidorowa, ale zrobiła się grzybowa, co o tym sądzisz?
Czy wy jesteście głupi? Ja nienawidzę zupy grzybowej, ja kocham słodycze.
Ej, Bolo, słyszałeś, słyszałeś? On gadał coś o słodyczach, miałeś rację.
On lubi słodycze.
Cukier, on chce cukier.
Cukier...
Moje żelki.
Ale, Paul, ale ty nie możesz jeść słodyczy, bo słodycze są niezdrowe przecież.
Co powiedziałeś? Ja nie mogę jeść słodyczy? Nie, tak być nie może. Za karę musicie zbudować dla mnie dom, w którym będę mieszkał. I ten dom ma przypominać oczywiście mnie, żeby był idealny dla mnie.
Dobra, no to
Jak?
My mamy mu chatę zbudować.
zbudujemy tobie dom.
To ja będę robił dla kogoś. Takie coś.
To na razie, Paul, my już się rozłączamy. Dobra, rozłączyłem, dobra.
Dobra.
Ty już poszliście? Ja nie mogę, ja wy jesteście crazy. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Musimy zbudować dla niego dom. Taki jak, wiecie, ma Paul, więc odpalcie sobie Creative'a i dawajcie, budujemy dom normalnie, jak wygląda Paul, nie?
Dobra, dobra, dobra. Gdzie robimy dom?
Dobra, mamy blok borowika.
O, chodźmy tutaj zbudujmy, to jest dużo miejsca. To budujemy w takim razie z tego bloku borowika, weź mi postaw, tego skopiuję.
Trzymaj.
Masz, trzymaj, trzymaj.
Dobra, dobra, i teraz trzeba tak, trzeba zbudować teraz tego poła, tylko wiecie co, ja wezmę może siekierkę i może siekierkę też to jakoś wykorzystamy, co?
Okrąg, okrąg, okrąg. Dobra, dobra, dawaj.
Co ty robisz za chatę?
Co to ma być, Bolek?
Nie wiem. <laughs> Zrób to siekierką, no.
Patrz, ja ci pokażę.
Prosty dom robimy, nie ma co.
Prosty dom, który wygląda jak Pou. Ej, dobra, czekajcie, ja zrobię może takiego kloca zrobimy, co? Patrzcie, takiego. Tu.
To już za długie zrobiliście to.
No chyba, czekaj.
Nie, no będzie dobre. Was, brow, mushroom, mushroom block, patrzcie, o!
Ej, zrób takie płaskie to, żeby było, czekaj. Git, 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 no.
O!
Wiesz, to będzie wyglądać jak Pou! Znaczy mam taką nadzieję.
Tu będą drzwi, czekaj. Tu będą okna. Ej, co ty zrobiłeś?
Dobra, to zrób. Ja robię już, sufit robię.
Co ty fajnie robisz?
Dobra, mamy suficik.
Design!
Co to jest, ty?
<laughs> Co ty zrobiłeś w ogóle?
Ty chcesz taki zrobić takiego?
<laughs> No pou.
Dobra, tak będą tutaj.
No dobra, tak to zrobimy w takim razie. Ojeju, dobra, tutaj. I damy tutaj. No dobra, no mam nadzieję, że Połowi się spodoba ten dom, nie? I dobra, oczy, oczy, oczy. Czarny kolor, czyli weźmiemy to czarny, weźmiemy jeszcze biały, bo na oczy.
Ej, ja tu mu tworzę oczy. Aha, bo wy ze złej strony.
Co wy robicie?
A nie, dobrze, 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 nie, papilon robi dobrze, papilon robi dobrze, tak. Dawaj mu robimy takie gały, ty.
Pokaż.
Patrz, o, takie mu zrobimy.
Ej, git w sumie, dobra. A to niech ma z boków takie wejścia. Niech będzie.
O, i takie, no. I dobra, i teraz tak, czarny, czarny potrzebujemy, tu masz wełnę, to dawaj, buzię mu robimy. A dawaj uśmiechniętą taką małą, no to będzie super!
Czekaj, patrz, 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 cyk.
No i no przecież to jest najpiękniejszy domek Poła, zobacz, Bolo!
Czekaj, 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 bo ja robię podłogę w środku.
Dobra, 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 to zrobię podłogę w środku, ale patrz, jak wygląda słodko ten domek Poła.
Ej, no mega jest git. Dobra, idealny.
Mega git, co? Wiecie co, to ja może zrobię ścieżkę do tego domku, żeby, wiadomo, mógł sobie to przejść.
Dobra, czekaj. Dobra, dobra. A ja robię środek.
Tylko zrobię tak,
Myślisz, że przyjdzie? Pewny jesteś?
ja myślę, nie wiem, czy przyjdzie, ale jak przyjdzie, to musi mieć gdzie iść, nie? I robimy normalnie ścieżkę, tu, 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 tu. O nie, to patrz, tu jaka ścieżka, o, proszę bardzo, o i mamy ścieżkę.
Wow!
No i w razie co, to on będzie mógł sobie tutaj przyjść i mieć po prostu, będzie miał wszystko dookoła. A tutaj w środku trzeba też trzeba coś mu tu zbudować, więc dawajcie,
Dawajcie.
Z wełny?
robimy tutaj takie o. No a z czego?
No pewnie, no brązowe, nie? Dobra, dobra, dobra.
No mi się wydaje, że będzie dobrze, no.
Ej, bo ja...
Czemu jesteśmy tacy mili dla niego?
No bo ja nie wiem właśnie, mnie to denerwuje już powoli.
No bo on nam rozkazuje i ja się boję, że jakbyśmy mu tego nie zrobili, to będzie ogromny problem i szczerze to się serio tak boję o to.
Nie, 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 koniec tego, Lolo, nie, słuchaj mnie. Ja nie będę usługiwał jakiejś skupie i ja idę do domu spać.
No co?
Wtedy to se lubcie, ja tego nie boję.
Serio?
Cześć.
Słyszałeś to, Papilon, zostaliśmy w tym zupełnie sami.
Nie wiem, ja zrobiłem mu łóżko, chyba wystarczy, co?
Tak naprawdę wydaje mi się, że to łóżko to i tak jest wystarczająco, bo przecież po co pou więcej rzeczy. Dobra, dawaj, chodź, idziemy do tego Poła i zagadamy sobie z nim, co?
Lecimy!
Dobra, dawaj do tego Poła, mam nadzieję, że faktycznie mu to wystarczy. Dobra, dzwonię do niego od razu. Dobra, wybieram połączenie, wybieram połączenie.
Daj.
No to Pou, mamy gotowe w ogóle mieszkanko dla ciebie. No i co o nim sądzisz?
To mieszkanko wyszło wam naprawdę bardzo dobrze, bardzo mi się ono podoba, ale wiecie co, czegoś tam brakuje, brakuje tam miejsca dla zabawy dla mnie.
Okej, dobra, to zbudujemy tobie jakieś zabawy i będzie wszystko git, prawda?
Dobra, tak to będzie dobrze, także musimy zbudować jakieś fajne zabawy.
Dobra, Papilon, słuchaj, zbudowaliśmy mu dom, ale on chce, żebyśmy zbudowali mu jakieś zabawy. Jaki masz pomysł, jaką zabawę moglibyśmy mu zrobić?
Wiem co! Robimy mu, że będzie skakał po chmurkach.
<gasps> Takie skakanie do góry?
Tak.
O, no to super, dobra. To dawaj, to może zbudujemy właśnie te chmurki takie, o, tutaj. To teraz on będzie musiał...
Nie, wiesz co, taka starczy, patrz, taka po prostu, o.
Taka o?
No. I kolejna.
Dobra, no to dawaj, lecimy kolejne. I będzie musiał tak skakać, to pół i pół.
I druga.
Ej, no to dobra, to mam nadzieję, że ta zabawa to będzie tak faktycznie taka, co mu się spodoba.
Było, on to chyba jego ulubiona gra jest.
No to fajnie, no dobra, ja tak Poła za bardzo nie znam jak ty znasz, bo ty go lepiej znasz niż ja.
Nie, no to jest gra dzieciństwa, nie? No to coś tam wiem.
No tak. O, dobra, coś takiego. Dobra, zbudujmy może jeszcze troszkę do góry, tylko żeby on właśnie tutaj mógł sobie poskakać. I mam nadzieję, że mu się faktycznie to spodoba, bo jak mu się nie spodoba, będzie ogromny przypał.
Dobra, no.
Dobra, dawaj tu.
Jeszcze, no troszkę wyżej trzeba.
Dobra, tutaj, tutaj. I wiesz co, i na końcu możemy zrobić dla niego jakiś prezent, co? Żeby on, wiesz, na przykład jakieś ciasto, czy on lubi słodycze lubi, no to dawaj, tutaj na końcu, już tutaj robimy taki prezent. A może w tym miejscu jakoś?
I co, skrzynkę?
Coś takiego mu zrobimy.
Nie, ciasto dajmy, on lubi ciastka.
I dajmy mu ciasto, ciasto mu zjem, damy, nie zjemy.
Tu, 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 tu.
O, no i super, no i ma teraz ciasto. I mam nadzieję, że to mu się spodoba i da już nam spokój, bo już jest bardzo późno.
Idealna minigierka, Lolo.
No, mam nadzieję, że tak faktycznie będzie. Dobra, idziemy, chodź, powiemy mu, że już jest gotowe. I mam nadzieję, że faktycznie już to mu będzie się podobać.
Pouchen.
<clears throat> Ej, halo, Pou, zrobiliśmy dla ciebie gierkę. Ta gierka to jest to skakanie do góry. Lubisz ją?
No ta gierka nawet w porządku, nawet w porządku. Są inne, które lubię bardziej, na przykład ta z jedzeniem, ale niech już wam będzie, no to będzie nawet fajna gierka.
No to super, no to co? No to możemy już kończyć, nie? No to cześć.
Nie, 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 nie możecie kończyć! Musicie mi zrobić jeszcze basen, gdzie się będę kąpał.
Okej, no to dobra, to idziemy zrobić basen. Nara!
Przy domku.
Dobra. Dawaj basen, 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 basen. O nie, kończy mi się potka. Dobra, stary, basen to już zrobimy sobie na szybkości, bo po prostu, no ja już mam go dość. Muszę zrobić sobie tylko potkę na niewidzialność, znaczy na widzialność. I dawaj, o, i patrz to.
Dobra.
I tutaj trzeba to wypełnić wodą. I wezmę sobie może jeszcze zrobimy tak. Pyk i zrobimy tu. O, chcesz zrobić ten?
Cyk.
No to poczekaj, to ja to zrobię, a ty może wodę daj.
Tak, cyk.
Dobra. O, to już robisz! A, no to gitara.
Cyk.
Dobra, i teraz wodę. Pyk. Tutaj dajemy wodę i tutaj dajemy wodę.
Łota.
Patrz, set water. Aj, ma water! Dobra, zrobię może mu jakąś skocznię, co?
Jest i I możesz mu zrobić skocznię, a ja mu dam torty.
Dobra, to niech będzie miał skocznię. Co tu jeszcze możemy mu dać? Możemy mu dać na przykład jakieś takie, nie wiem, chair, może jakieś takie krzesełko, że mógł sobie jeszcze tutaj posiedzieć, jak będzie chciał, takie o, plażowe.
To jest perfekto, perfekto.
Dobra, tutaj dajemy takie siedzonka. O, mam nadzieję, że takie siedzonka wystarczą. I że będzie mu się faktycznie to podobało. No nie wiem, no ten basen w sumie taki idealny chyba dla niego będzie. Mi się wydaje, że...
Dla Poła, czekaj, tak żeby się zmieścił. O, teraz.
O, myślę, że się zmieści, tak?
Teraz jest git, teraz jest git.
No dobra, trzeba teraz z nim pogadać. Mam nadzieję, że dał już tam spokój. Chodź szybko. Bo już naprawdę mam dość do niego dzwonienia. On jest normalnie jakiś niesamowity, no. Dobra, dzwonię do Poła.
Dzwoń do Poła.
Pou, zrobiliśmy dla ciebie już basen. Tak naprawdę to już jest wszystko gotowe, więc możesz dać nam spokój.
Ten basen jest okropny, jest bardzo, bardzo mały i nie podoba mi się to. Zaraz do was przyjdę i was wszystkich zniszczę!
Proszę, nie, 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 nie przychodź do nas, nie, nie rób tego, dobra, papilon, akcja ewakuacja, uciekamy stąd.
Lolo, ja idę stąd!
Dawaj, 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 uciekamy stąd, zróbmy sobie tu jakąś tajną bazę, cokolwiek, stary, zróbmy sobie tam jakąś tajną bazę.
Patrz, nie, chodź ze mną, chodź ze mną, uciekniemy tutaj, zobacz.
Dawaj, pod bedrockiem nie można budować, myślisz, że będziemy tutaj siedzieć na zawsze pod bedrockiem?
Tak, uciekamy od Poła!
Dobra, uciekamy przed Połem, przed Pou nas zaraz złapie, widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba i napiszcie w komentarzu, Pou nas nie złapie. Lecimy, uciekamy!